Kiedy rusza z Christianity Yoga w tańce ze starszymi, zapraszając, wykupywając się, dopozwalając i przemową też, jak i czynem pokazując, żebyśmy byli bardziej żywi znowu, żeby ożyli ludzie, zmartwychwstali, żeby powstali do życia bardziej, żeby znowu ruszyło w nich to życie bardziej, to zdrowie pełniejsze, to, o co chodziło Jezusowi Chrystusowi z Nazaretu, że tak widział zaniepokojony, że to tak nie najfajniej mają. O Christianity Yoga, o to, na tym mu zależało, żeby właśnie wdrożyć w ludziach ta fajniskowatość, że wtedy, kiedy czują się najfajniej, najzdrowiej, najpełniej, zapraszając starszych do tańców. Nie tylko do winka, gdy trzeba, potrzeba oczywiście, do zdrowej diety, do tańców, do teatrzykowego, ekspresji siebie, przemowy, zachowania, stanowienia, jak w obozach sportowych, takich dla seniorów w czasy pod gruszą, a nawet lepiej. Tak o, żeby nie było tylko, że starzy, tylko ze starymi, tylko żeby właśnie z myślą o tych najmłodszych też, żeby też w tym uczestniczyli, żeby doświadczali pełni pełniejszej i na równo będzie im zdrowiej i zobaczą przykładnie, że coś po tych starszych zostanie w ich pamięci, że było fajniej, bogacy, jak myśmy mieli w latach 90. I to też, że sny będą dzieci miały piękniejsze. Sny będą dzieci miały piękniejsze, zdrowsze, takie bogate, takie cudowne wszystko życie. I lepiej w nauce będzie szło, wychodziło i w pomysłowości, i w zabawie, i bogacej będzie, bogacej, bogacej będzie. Będzie bogacej. Ulica Kwiatowa, gdzie kwiatów jest mało. Gdańsk Rębiechowo.